Ludziska, z tej strony Emuro oraz
Mister Michi zero trzy dwa jeden.
i
B G R.
dzisiaj gramy w War Thunder. No, zapo zapowiedzianą serię.
Ta. Dokładnie.
I dzisiaj gram z misterem Michi, a B G R, jakby mówiąc, komentuje z nami.
Mhm.
I gra w Lola chyba.
W końcu ja nie komentuję sam, tylko w końcu zaczynam grać.
Namówiłeś mnie, namówiłeś mnie.
No. A mówiłem, że, że spodoba ci się.
Dobra, ja już dzisiaj zdobyłem tego, jak to było, chyba Hurricane'a, nie?
Dużo odcinków z Lola było, to teraz trochę z War Thunder musi przybić.
No właśnie, będzie, są takie poboczne serie, raz, raz będą dwa odcinki z War Thunder, potem dwa odcinki z Lola.
No. Musi być jakiś balans między tymi odcinkami.
No a z The Guilda to, ho, ho, to będą chyba w weekendzie.
The Guilda to mniej, mniej, bo to...
Chyba będą do, dopiero w weekendzie.
Lepiej nagrać serię z, z kolegami niż tak wiesz sam, nie?
Dopiero będą chyba y, w weekendzie.
No.
Dobra, ja gram swoim najsłabszym na razie.
Widzę koło ciebie trzy, trzy samoloty, tak?
No Boże, ile za mną leci wrogów.
Lecę na pomoc.
Spoko, spoko. O, strzelamy.
Fuck.
Kurde, lagi mam. <laughs>
Ile F P S-ów?
Eee, dwadzieścia, trzydzieści.
Ja trzydzieści osiem.
O ja cię! Opuszczaj szybko!
O cholera.
Kurde, nie udało się.
Fail.
Dobra, pierwszy dead. Tak będzie. Dobra, teraz sobie zagram chyba atakiem.
Trafienie.
Przez te nagrywanie trochę mam mniej F P S-ów tylko.
Jest trafienie krytyczne. Może padnie.
Na filmie będzie widać.
No serio, mój wleciał mi w dupę, no jak ja nienawidzę takich cweli jebanych. Za przeproszeniem.
O Boże, jaki lag. <laughs> Tak strzela...
Ale niestety, polecam wam rejestrację do tej gry i ogólnie granie w nią, ale naprawdę zdarzają się takie noby w teamie, że
Ludzie, tak... No, że serio. Dobra.
wbijają się w dupę, jak widzą, że ktoś strzela.
No, we mnie to strzelali moi nawet. Ja miałem gościa już prawie zabitego, a oni mnie po prostu atakowali. Ale robiłem uniki. Tam leci kolejny gladiator, tylko wroga. Osłaniać bazę, okej.
Zachęcam do nagrywania z nami. Po prostu dodajcie do znajomych.
No. Emura siedemdziesiąt sześć, mój nick.
I mister Michi zero trzy dwa jeden.
No. Dodacie, to zagramy. <laughs> Może nakręcę to. Mm.
Na razie faile, same faile.
Wcze wcze wcześniej to graliśmy.
Jest samolot zniszczony! Że co? <laughs> Samolot zniszczony, jak ja już padłem, ale nie no, mój mnie zabił.
Boże, takie noby są. Ja też wpadłem. Ym, ten, co miałem powiedzieć, bo sobie zapomniałem. Kurde, zećmo. O, w dupę. Na, na, na ogonie mi siedzą.
Trzeba unikać, e, jakby co przerwało cię.
Na razie zremisowana runda.
O, ja cię, ja cię, ty, na tyle, no ogólnie mi siedzą.
Dobra, lecę do ciebie.
Aj, opuszczaj.
Leci wsparcie.
Dobra, nara.
J.
E, dedłem. Drugi raz.
Ile jeszcze zostało ci?
E, jeszcze dwa. Spitfire i Gladiator.
Spitfire'a masz poważnie?
No.
O, ho, ho. Nieźle.
Sorry, jaki, jaki Spitfire? Sorry, Hurricane, Boże.
No właśnie.
Sorry.
Spitfire to się zdziwiłem, bo Spitfire'a...
E, no Spitfire'a to teraz zrobię, sorry. Pomyliło mi, pomyliło mi się nazwa.
No. Ja właśnie teraz Hurricane'a próbuję zdobyć.
Ja mam już Hurricane'a.
Hurricane jest bardzo dobry.
Ja go mam akurat, bo, na, bo mi go poleciłeś na sam początek.
No. To była bardzo decyzja.
E, bo... No, na razie użyłam Furego M K dwa, Gladiatora yy, i słabszą edycję taką... No słab...
Fury, fury musisz wymienić na coś innego, bo strasznie słaby.
Wiem, na razie jeszcze na, na Spitfire'a jak będę go miał.
No.
Z, akurat mi się robi.
Bo Gladiator jest nawet dobry, ale...
E, ja mam jeszcze e, słabszą wersję Gladiatora, tak. Tak.
No to jej też nie.
No nie, ona jest nawet dobra. A jakby to...
Lepszy od Furego?
Ym, no Furyna ta. E, ale bo dodałem do Gladiatora i ogólnie do moich samolotów dałem trochę ulepszeń. Bo zrobiłem w końcu pięćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy lwów za zbicie levela, no to się łatwo zbijam. Nie, nie dostanę, nie mam takiego zasięgu, kurde. Na ogonie mi siedzą, na ogonie mi siedzą, na ogonie mi siedzą.
Trzeba zniszczyć jakieś cele naziemne. Tak? O, widzę cię.
Trafienie, jest trafienie.
Czemu ty się respisz tak przy wrogach, dosłownie?
Nie wiem.
Przeciwnikach. To jest bardziej.
Na ogonie mi siedzą, cholera. Dobra.
Cholera, co to było? Jakie lagi?
Katapultuję się, katapul-, katapultuję się. Kurde, nie udało się.
Dlaczego mam takie lagi, że normalnie lecę sobie, a tu nagle spadam na...
No, ja też mam takie lagi, Boże. Dobra, Hurricane. Lecimy.
Dobra, czas na Blenheima.
Ostatni mój samolot.
Ja bombowcem teraz lecę.
<laughs> Ale, ale, jo, ale ten Hurricane fajny.
Staram się nie zabić, staram się nie zabić. Dobry jest?
No, nawet po wyglądzie fajnie wygląda.
No, mówię.
A jak strzela, to ma dwa takie dwa działka.
Dobry są.
Sorry, więcej!
Mam teraz pułap trzy tysiące osiemset metrów.
Ale on strzela! Strzela, ten, on mi się kojarzy z takim jednym samolotem, tylko nie pamiętam nazwy. Ej!
Ale dobry jest właśnie.
Ej, ja, ej, ja robię...
Jednopłatowce są lepsze zdecydowanie.
Ej, ja robię plan B. Będę cały czas latał, żeby, żeby, żeby nasi kumple wygry, wygrywali, a żeby to wygrali nasi kumple, a my, a my dostaniemy kasę.
<laughs>
<laughs> Przyda się nam kasa.
Ja właśnie teraz będę bombardował. Zobacz na górze, widzisz mnie?
Widzę, widzę na radarze.
Zaraz tam ich...
Dobra, ja jeszcze nie będę w nich wbijał, bo <laughs> pięciu mnie zaatakowało. To bombarduj T, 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 no wiesz, złodziej.
A może lotnisko? Chociaż nie.
Przeciążenie mam. Dobra robota! Powiem mi coś. Eee, atak. Eee, sześć. Atakuj wojsko nieprzyjaciela. Okej. Ej, tutaj jest taka dziwna wersja polskiego. Raz jest polski, raz ten.
Tak, ale to nie jest dziwna wersja polskiego, tylko to jest po prostu zbugowane, niedopracowane.
Aha. Muszę tu dopracować.
Bo na przykład niektóre rzeczy są po angielsku, a niektóre po polsku.
E, przy, przydało się, żeby do, tutaj właśnie dodali do War Thunder czołgi.
Mhm.
Że może nimi było sterować. Dobra.
Są czołgi, żebyś wiedział.
Wiem, tylko na innej wersji.
N- nie. Tylko to są normalnie czołgi, tylko to jeszcze closed beta, zamknięta beta. Czyli, że dopiero testowana gra.
Mhm.
Na przykład Rok ma już do niej dostęp i to są wtedy połączone bitwy razem z czołgami i samoloty.
Aha.
Wyobraź sobie, lecisz czołgiem, a to nagle tak samolot do ciebie strzela i w ogóle.
No ja sobie...
A, a na przykład lecisz samolotem i masakrujesz czołgi, ale nie boty, tylko innych graczy.
Mamy szansę już tu wygrać, serio.
Wiem. Ja bombarduję teraz bazę wroga.
O, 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 gościa mam. O, nie mogę trafić, cholerka. No, traf w niego. O, jest trafieniem. Muszę w niego dobrze trafić. O, kolejne trafienie. Trafienie krytyczne, yeah. Ale hurricane nie jest dobry, widać. Kolejne trafienie. <laughs> Karabinek się zaciął, cholera. Zabrakło amunicji. Nie, no jeszcze lepiej. Może jeszcze samo, może jeszcze mi samolot wybuchnie, wiecie?
Cholera!
Samolot mi może jeszcze wybuchnie. No, no jaki debil mnie atakuje z moich. Boże, jakie debile. Dobra, ty już giniesz na rak. No jaki debil!
Samolot zniszczony!
Żyję! Żyję! Oh my god, żyję.
Ja też żyję, o dziwo.
No, nie wiem, jak ja przeżyłem to.
Wygraliśmy?
No.
A, bardzo dobrze.
Boże, jak ja to przeżyłem.
Ale to była dobra bardzo runda.
Nie, nie wiem, jak to przeżyłem.
Dwa, dwa, dwie, trzy jednostki wroga naziemne zniszczone i dwa samoloty zniszczyłem.
Nie wiem, jak ja to przeżyłem, jak ja już leciałem w budynki, jak na...
A i dwa samoloty zniszczyłem wrogie.
Ej, jak mnie odepchnęło. Dobra, to są statystyki. O, gladiatora. Hmm, co by tu kupić? Może to kupię. Albo nie.
Ja ulepszam karabin Gladiatora.
E, opór powietrza sobie może kupię.
Jeszcze końcówka została i będę miał Hurricane'a. Dosłownie jeszcze jedna walka. Dobra, lecimy.
A ja, czekaj, czekaj. O, mogę jeszcze grać jako Japonia. Już mogę jako wszyscy.
Yy, do Hurricane'a kupię polerowanie kadłuba, przyda się. Yy, ofensywa. Okej, zrobiłem trochę ekspata.
Offensive siedem M, tak?
No.
To jest amunicja ofensywna.
E, no właśnie ją dałem. Dam szybkość naprawy. O.
Montowanie nowej sprężarki w Blenheim.
Czy, e, czekaj, czekaj, dałem to. Rozdałem.
Bardzo się podoba ten mój...
E, co ja zrobiłem? Wstecz. Ym, sorry ludzie, ale muszę ulepszyć moje te... No wiecie. E, samolot. Dobra, e, to się przyda.
Dobra, teraz można.
I czekaj, czekaj, e, to jeszcze. Okej, zastosuj jeszcze Furego i, ta, i słabszą, i słabszego gladiatora. Okej. Witalność i, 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 konserw... i szybko, nie, dobra, konserwacja. Mm, hmm. I taka ulepszę. Hmm. O, więc ulepszę. O jeden to. Hmm, to. Okej, zastosuj. Sprawdzę jeszcze, ile mi pozostało do Spitfire'a. No, ho, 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 ho. Dużo. <laughs> Dobra, o, jestem, mam trzeci poziom, fajnie.
I lecimy?
Ja już, ja już naciskam na ciebie, e, zaproś do oddziału i dawaj, lecimy.
Gotowy.
No, dawaj, gotowy. Czekam. Dobra, ale do boju. Ty lecisz kim? Brytanią tak samo jak ja.
Tak. Musimy raz spróbować te bitwy historyczne. Szczerze to nie pamiętam, o co tam chodziło. Bo zazwyczaj to wszyscy gracze to grają na zręcznościówkach.
Fiordy.
Realistyczne to nie ma co grać, bo to jest za trudne zbyt. Zbyt trudne sterowanie.
Tam to chyba tylko mistrzowie grają.
<coughs> Ale można spróbować.
Ale tam to grają chyba tylko mistrzowie.
No.
Dajcie, łyk, łyknę się. Mhm. <laughs> Okej, zamknij. I fiordy. Hmm, jakieś wysepki.
<coughs> Sorry.
Nie, nie wiem, kim lecisz teraz. Na początek chyba polecę, polecę pierw fu, furym.
<coughs> Ja to jednak jestem mistrzem, zakrztusiłem się śliną.
Też tak kiedyś miałem.
<coughs> Ślina mi wleciała do nie tej dziurki. <coughs>
Dobra, lecimy. E, lag. zero F P S-ów, pozdro.
O cholera, ja mam jedenaście, no.
Okej.
Nie lepiej, nie lepiej.
<laughs> Ale dobra, już mam na czerwono. Ale nie widzę, bo mam tutaj... O, tutaj, gdzie pokazuję teraz, są liczby.
Co się dzieje?
Nie, dobra, ja już lecę furym.
Nie wiem. Nie wiem, tak strasznie laguje.
Okej, lecimy. Ale laguje, Boże. O, widzę, że też jesteś gladiatorem.
Wiem. Mhm. O dobra, już się znormalizowało, że tak powiem.
Ja, ja nie wiem czemu, ale mi laguje, jak nagrywam.
Dobra, przy... A jakby co można E i Q można tak robić? Ja teraz. A A i D można robić tak. A to co to jest? Muszę lecieć do tego, bo nie widziałem.
<clears throat> Gdzie jesteś, bo cię nie widzę? O tu.
E, tutaj, ja, ja muszę sprawdzić, co tutaj jest. Ja tam czasem, ja tam wolę niszczyć czasami ten, e, te, te, te takie, te, te wroga.
Fury. Jednostki naziemne.
No, o, widzę akurat.
Dawaj, lecimy te na działa przeciwlotnicze. Na lewo, na lewo.
Czekaj, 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 bo tu mam czołga. Przez te lagi nie mogę...
A, a to nie zniszczysz, za mocny pancerz.
No, widzę, widzę właśnie. Ale mi laguje, pozdro.
Ja oglądałem Roka, to wiesz co widziałem?
Co?
Że czołgiem nawet można zniszczyć samolot wroga. Czołgiem.
Boże.
Masakra.
No i tyle powiem. Ja próbuję trafić.
Coś za mną? Sprawdź.
Eee, co, co?
Coś leci za mną?
Eee, sprawdzę, już zakręcam, nie, nie, nie leci. Trochę laguje.
No. Nawet nie trochę.
Ale tak Ja mam na czerwono te F P S-y. Ja mam na czerwono te F P S-y. Tego.
Aż tak.
Mm, dobra, tutaj szukam jednostek naziemnych. Hmm, gdzieś mi tu pokazuje, że będą zaraz.
Są czołgi, ale czołgów, czołgów to nie ma, nie ma.
Ja tam, no... A co to jest? To czołg ta czołg. Dobra.
Yy, nagrywacie jeszcze?
Tak, nagrywamy, nagrywamy.
Gramy, gramy cały czas.
Nagrywamy. Jestem przy bazie wroga. To trzeba ją, bo ją bombą zniszczyć?
A, ciekawe. Yy, mam nadzieję, że Emuro znasz taki czołg, czołg jak Sherman.
No.
A T trzydzieści cztery?
Jak?
T trzydzieści cztery. Rudy sto dwa.
Aha. O fuck!
Znasz?
Rozbijam się. No znam.
No to słuchaj, co ci powiem, że właśnie ten Sherman to jest jako średni czołg tutaj. I to jest prawda, to jest średni czołg.
Znam. <laughs> Nie działam. Dobra, lecimy. E, są tutaj działka przeciwlotnicze. Prawie muszę, mus, musiałem, mogłem przy nich zwolnić.
No niestety. Tak to jest, jak się ma prędkość maksymalną sto procent i...
Bo za, za... Ja mam sto jedenaście. S, s, sto dziesięć.
No to nie naciskaj cały czas W, nie naciskaj.
Ja mam sto dziesięć, sorry, nie sto jedenaście.
To nie naciskaj cały czas W.
Wiem, jak będę...
Bo to wtedy przeciążenie silnika, gorzej się strzela. Taka porada.
A ja sobie zmniejszę czas... Ja nie wiem, czy nie zmniejszę do zera i wtedy strzelać. Dobra, na razie lecimy. I chyba, i chyba odcinek będzie tak po dwie rundy, bo mm, długo by się renderowało.
Ja lecę na kolejny. Mm.
Widzę ciebie, jak chyba dedłeś.
Nie dadłem.
A, tam widzę, widzę, widzę daleko, ale nie wyświetla się nikt.
Cholera, zestrzelił mnie.
To J, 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 J. A jakby co, J to jest katapultowanie się. Dobra, zestrzelony. O, mamy, wygrywamy to. Sorry, mamy przewagę.
<clears throat>
Zmniejsz prędkość, cholera. Ale laguje!
Nie warto na czołówkę lecieć z, bomb na, z bombowcem.
O ludzie, jaki lag.
Przegramy.
E, dobra, już jestem. <laughs> Musiałem zrobić takie cięcie, bo miałem laga jak nie wiem co.
Wiesz co, chyba to przegramy.
Nie wiem, mamy szansę, ja atakuję te.
Chociaż nie, w sumie. Ale lotnisko już nam niszczą.
To musimy na ich, na ich lotnisko. A ty, ty, ty masz bombowca?
Tak, dlatego jak będę leciał bombowcem, to właśnie na lotnisko ich lecę.
No spoko. Nie wiem, czy mi nie siedzą na ogonie akurat. Laguje ostro, tyle wam powiem, laguje.
Nimrod jest słaby, prawda?
No słaby jest, słaby.
Nie podoba mi się Nimrod.
Sorry, za, zamiast Nimroda, nie mam Nimroda, sorry, Furego, Boże.
Ale Nimrod, a Nimrodem leciałeś?
Nimrodem leciałem, leciałem, najsłabszy był.
No.
Fajnie, że tutaj nie trzeba uzupełniać y, załogi. Za kasę. Tak. Jak na początku myślałem. Tylko jak się y, rekrutuje tę załogę.
Że trzeba werbować załogę. A, no tak. Ty tam właśnie błąd zrobiłeś, że zwerbowałeś tą załogę. Ja ci źle powiedziałem.
Ale nie, dobra, bo mam trzy, kolejny samolot, przyda się. O Boże, ale...
A, czyli możesz mieć cztery samoloty, tak?
Tak, tak.
O.
A za, tylko za dziesięć tysięcy.
Hmm.
Teraz mam osiemdziesiąt osiem.
A możesz jeszcze werbować załogę? Da się mieć więcej?
E, tak, da. Ma, za pięćdziesiąt tysięcy. A mam osiemdziesiąt osiem. Nie wiem, czy nie zwerbować. Albo lepiej sobie zostawię. Pierw zużyję te... E, zrobię jeszcze Spitfire'a i potem jeszcze jakiś inny zrobię. Laguje ostro. Laguje. Raz na czerwono mam y, te F P S-y, raz na y, pomarańczowo. A chciałbym na zielono.
Jeszcze trochę i to przegramy.
Wiem, jak są moje staty. Uuu, słabe. <laughs> Ale dobra, chociaż jeden raz zniszczyłem tego, tego. E, jednostkę naziemną. Ale...
I czemu masz więcej punktów ode mnie, jak ja zniszczyłem dwa razy? Nie wiem.
Nie wiem.
Może więcej trafień.
No może, bo właśnie kilka razy strzelałem do nich i trafiałem. No w ogóle zobacz na filmie. Okej, zestrzelony, ale nie do mnie poszedł. Szkoda, że tutaj y, y, R nie można przeładowywać, nie?
Mhm.
Powinno być pokazane, ile mamy amunicji i dopiero R.
Ale to się przeładowuje. Nie martw się.
Wiem, wiem, samo się przeładowuje.
Ale ty chciałbyś tak, że w każdym momencie, w którym byś chciał, tak?
O w dupę.
Żeby zregenerować.
No.
Na przykład w takim momencie chciałbyś...
Dobra, szybko, szybko, pilocie.
To jest na ten sposób, trzeba wystrzelać całe ammo.
Jest. Dobra, mój, mój pilocie w, y, został w, no, w, ten, no, zabrakło mi słowa, Boże. Skatapultował się, o, w końcu. Słowa mi zabrakło. No nie mam więcej od ciebie punktów. Dobra, lecę teraz, no, lecę Hurricane'em teraz.
Masz, masz. Coś czuję, że teraz zaliczysz punkt. Zaliczysz zgona.
Hurricane'em tak łatwo się nie da dednąć. O dobra, zestrzelony, nie, ale nie, myślałem, że zostanie. O Boże, tam jest Spitfire. Lecę na Spitfire'a. Może przez lagi ciężko jest strzelać.
Trafienie.
Ja nie trafiam.
Też jest tak, że jak słaby, słabym samolotem, no nie, słabe masz działko, to nie dasz rady w ogóle przebić pancerza takiego silnego samolotu.
No. A mam pytanie, a jak mam zero, zero procent silnika, to dalej lecę?
Yy, ale jak to?
Jak mam zero procent silnika.
T H R zero?
No tak.
Ale zepsuło ci się, czy sam ustawiłeś?
Nie, sam ustawiłem.
To, to nadal lecisz.
Dobrze.
Tylko że bar najmniejsza chyba moc. Najmniejsza moc silnika.
Boże, jeszcze trzy, trzy razy musimy ich zabić. O nie, tam jest dwóch, nie dam rady.
Boże mój Boże, czemu się opuści?
Ja, ja wolę uciekać, bo chcę dostać punkty. <laughs> Wyprzedziłeś mnie. Tam jest ich dwóch, cholera.
Trzy samoloty napierdalają jednego. Zniszczyli naszą bazę, no cóż.
Czekajcie. E, dobra, jak zwykle musiałem zrobić cięcie, bo lagi. Tak czasami będę musiał robić, bo się bo mi się zatnie gra.
Cudne lagi.
O, coś tu, coś tu jest, coś tu jest. Czołgi?
Ulubiona rzecz gamera, lagi.
<laughs> No, najlepsza. Musiałem się szybko uratować. <clears throat> Jeszcze trzy, no jeszcze trzy samoloty u nich, cholera.
Cholera. Prawie zniszczyłem tego bombowca.
Jakby co ludzie nie, nie piszą, że...
Ale musiał się zaciąć K M.
Jakby co, sorry, że gram, ale <laughs> gram drugi raz.
A drugi raz, jasne. Nie kłam.
Sorry.
Chyba dzisiaj drugi raz.
No, dzisiaj drugi raz.
<laughs> A ogółem to sto razy.
Nie no, tak z trzy razy.
Nie no, nie no. dwadzieścia, dziesięć.
Nie no, wczoraj graliśmy tylko cztery rundy.
Nie, nie, nie gadaj.
No jeszcze jeden!
O kurde, siedzą na, na naszego ogonie. No, niszczyć ich, niszczyć. Się skatapultował. Zni- a można zabić pilota, jak się katapultuje?
Zabić pilota?
No.
Yy, nie. A chociaż nie próbowałem, szczerze.
Kurde. A się tutaj leci. Próbuję go zabić zaraz. Ale nie da rady. Cholera, nie da rady. No, zabijcie tego ostatniego! Bo chcę kasę.
No tak. Bo jak werbujesz załogę. No tak, to zgadza się.
No, przyspieszę.
Bo są trzy załogi. Jedna załoga może przesiąść się do innego samolotu. Na przykład załoga z Hurricane'a może się przesiąść do innego samolotu, prawda?
Wygraliśmy. No.
Dlatego jak kupisz, werbujesz nową załogę, to ma zero umiejętności, ale, jest, ale masz nowy samolot.
A akurat pokazali teraz War Thunder u mnie samoloty i czołga. <laughs>
Hurricane odblokowałem. Kupuję.
Mm, wolę na punkty doświadczenia spoko. Ile Spitfire'a? Oho. Yy, ja idę sprawdzić. Idź, albo dobra, kończy, zakończę chyba teraz odcinek, nie wiem. Dobra, ludziska, jeżeli film się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. Na razie i cześć.